Proszę bardzo, stara ciężarówka. Jeszcze silnik jest u góry. Jakiś drugi. Idziemy dalej. Co my tu mamy? Uuu. A tam Audi. Dobra, zapauzujemy. Chodzimy na drugą stronę. Co my tu mamy? Proszę bardzo. Audi, Audi, Audi. Po tej stronie też. I to takie wersje, o. Sebring. Tłumik. Niby S cztery, może być S cztery. Borbet. O, ale coś. O, ale Quattro. Ten też Quattro. Tamten też Quattro. Bo nawet wszystkie są Quattro. Zamykane. Ale nie będę też tu otwierał.